Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jaką ustawiać regułę prywatności na dzień dobry w naszej aplikacji. Reguły prywatności mamy w zakładce Data, tutaj w Privacy, i one pilnują tego, że nasi użytkownicy widzą odpowiednie rzeczy i nie widzą za dużo, że dane z naszej aplikacji nie wyciekają i nie wpadają w niepowołane ręce. Jak robimy sobie jakąś nową tabelę, na przykład animal, zwierzęta, możemy dodać tutaj sobie jakieś kolumny, to na dzień dobry nie ma żadnej reguły prywatności do tej właśnie tabeli. I zalecam Ci zawsze robić jakąś regułę prywatności, a podstawową regułą prywatności jest reguła ownera, właściciela, osoby, która zrobiła jakieś dane, stworzyła coś tej właśnie tabeli. Czyli jeżeli this animal creator jest ten właśnie użytkownik, to wtedy on może sobie widzieć te nasze elementy, wyszukiwać, widzieć załączone pliki, a nikt inny nie może tego widzieć, nie może wyszukiwać i nie widzi też załączonych plików. I dopiero jak tworzymy sobie aplikację i widzimy, że jest jakaś potrzeba, jakiś konkretny case, że o, ten użytkownik też powinien widzieć dane, na przykład bo to jest współpracownik i on chce widzieć to zwierzę, albo to jest, te zwierzęta powinno być publiczne, to wtedy tutaj sobie odklikujemy, ale na dzień dobry robimy taką podstawową regułę, która chroni nasze dane przed wyciekiem i dopiero w świadomy sposób sami ręcznie zastanawiamy się, kiedy, komu jeszcze dać jakieś dane. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!